Hej ho, witajcie w pierwszym odcinku z Blade and Soul, nowej gierki od NCSoftu. Nowej, może źle to powiedziałem, gdyż powiedzmy pierwsza wersja gry wystartowała w Korei około 4 lata temu, no ale cóż poradzić, że NCSoft wolał wydać White Star przed Blade and Soulem, no niestety takie to były wyniki, dlatego mamy 4 lata opóźnienia, jednak nie przejmujcie się, gierka działa na Unreal Engine trójeczce, co naprawdę pokazuje, że można wyglądać fajnie mimo tych 4 lat. Gierka nie zestarzała się tak graficznie jak może inne tytuły. Co warto wspomnieć o tej grze, jest przede wszystkim free to play, więc możecie spróbować sobie za darmo. Jednak jest mała wada według mnie, musicie lubić azjatyckie klimaty, ponieważ ta gra bardzo opiera się na mitologicznych czasach azjatyckich i wszystkie klasy są wzorowane także na mistrzów różnych sztuk walki, na przykład Kung Fu Masterów, Force Masterów, którzy, że tak powiem, operują swoją mocą Shi, asasinów, takich ninja, więc wszystko kręci się właśnie dookoła starożytnych sztuk walk azjatyckich. No ale dobra, no w tym odcinku skupię się na klasach oraz na rasach, jakie występują w Blade and Soul, a później w innych odcinkach jeszcze będziemy szli dalej w grę, na przykład będę rozmawiał też o, jak pokażę wam jak crafcić, jak zdobywać różne umiejętności itd. Itp. No ale dobra, dzisiaj mamy klasy, więc zacznijmy od klas. A więc tak, na pierwszy ogień idzie Blade Master. Blade Master ma szeroki wachlarz umiejętności ofensywnych i defensywnych, co powoduje, że jest potężną jednostką na polu bitwy. Ich ataki opierają się na bardzo szybkich cięciach oraz manewrach wokół wroga. Jest to taka klasa bardziej tankowata, taki wyznacznik tanka w tej grze właśnie, ponieważ nie mamy tej jasno podziału na tanka, healera i DPS-ów. Jedynym takim powiedzmy healerem można nazwać Summonera, jednak w tej grze mamy coś na zasadę Guild Warsa dwójki, że nie ma podstawowej świętej trójcy, wszyscy są w połowie DPS-ami, potrafią się podleczyć, potrafią też przyjąć trochę obrażeń na klatę, jednak Blade Master, jakby nie patrzał, jest najbardziej ze wszystkich klas tankowata, więc jeżeli chcecie trzymać dużo wrogów na sobie i pomagać waszym party osłaniając ich, więc Blade Master jest jak najbardziej dla was. Jeżeli natomiast lubicie klasy takie Warriora, które machają mieczami, właściwie nie mieczem, tylko toporem, gdzie tylko popadnie, wpadają w Berserk Mode, więc Destroyer jest bardzo dobrą klasą dla was. Co jest wyróżnia tą postać spośród innych wojowników, że potrafi on podnieść swojego wroga i zdominować go w walce. Dosłownie, potrafi rzucać wrogami jak szmatami.
Potrafi nadziać na swój topór wielki wroga i rzucić nim o 50 metrów dalej, albo po prostu podnieść lewą ręką i naparzać pięścią. Także naprawdę to jest taki typowy berserker, który wpada we wszystko, co się tylko da. Summoner, no to chyba nie muszę nic tutaj wspominać. Stanowi on takiego mini supporta, jako właśnie jedyna klasa potrafi leczyć. Przywołuje chowańca, który ma walczyć za niego. Summoner ma tylko właściwie skille, które rotują i mają wspomagać swojego chowańca, czyli w tym wypadku kota, bo jest to mały kotek. A sam Summoner skupia się bardziej na wysysaniu życia z przeciwnika i leczeniu samego siebie oraz właśnie kota. Force Master, czyli to jest typowy odpowiednik maga w innych MMO. Jest jedną z długodystansowych klas zadających ogromne obrażenia z bezpiecznej odległości. Ich szybkie ataki i umiejętność pozostania w ciągłym ruchu podczas walki czyni ich dynamicznym dodatkiem na polu bitwy. Force Master oczywiście jest najmniej odporny ze wszystkich klas, więc musimy uważać na swoje HP. Może on używać elementalnych umiejętności lodu oraz ognia. Lodowe zamrażają przeciwnika, bardziej są właśnie takie CC-kowe, a ogień typowo DPS-owy. Kung Fu Master. Kung Fu Master jest bardzo podobny do Monka z WoWa, jeżeli kiedykolwiek graliście. Jego ciosy i kopnięcia mogą pokonać przeciwnika, ale prawdziwa moc Kung Fu Mastera to zdolność przechwycenia ataku przeciwnika, zwrócenie go przeciw niemu, a następnie skontratakowanie w mgnieniu oka. Ze względu na wymaganą precyzję w przełączaniu między ofensywną a defensywną umiejętnością Kung Fu Master jest właśnie jedną z najcięższą do ogarnięcia klas. Więc jeżeli naprawdę jesteście weteranami MMO, spróbujcie tej klasy, bo ona jest najtrudniejszą w całej grze. Trzeba po prostu wyczuwać, kiedy przejść z defensywy do ofensywy, gdyż ta klasa właśnie opiera się bardziej na odbijaniu ataków, właściwie przyjmowaniu na siebie na klaty i wyczuciu, kiedy jest ten moment, kiedy my możemy skontrować danego przeciwnika. Assassin, no to chyba wszyscy znają Assassina. Jest to typowa klasa, która potrafi znikać, potrafi się skradać, potrafi kontrolować pole bitwy, jak inni, wabiąc wrogów śmiertelne pułapki, potrafi zakładać bardzo szybkie ataki, wyróżniają tę klasę, które potrafią zarzucić krwawienie oraz zatrucie, plus znikanie, po prostu może bardzo dużo, bardzo fajny assassin, taki naprawdę typowy assassin, który ma nie tylko, że tak powiem, wejść w plecy, ale też rzuca właśnie ostrzami, zakłada trucizny, zakłada pułapki, potrafi po prostu zrobić to, co prawdziwy assassin w grach według mnie powinien robić. I ostatnia klasa, czyli siódma, Blade Dancer, mistrz używania mieczy i szybkich ataków.
Także jeżeli chcecie mieć połączenie, że tak powiem, Blade Mastera i Assassina, to właśnie Blade Dancer jest po środku czegoś takiego. Błyskawiczne poruszanie się, szybkie ataki, jednak nie aż tak mocne jak powiedzmy to przy Blade Masterze czy przy Assassinie, jednak tak czy siak jest to właśnie takie miks tych dwóch klas. Także dla każdego coś dobrego. No dobra, przejdźmy teraz może co do ras. Mamy cztery rasy: Gon, Lin, Yu i Jin. I teraz w zależności od rasy mamy, że tak powiem, class locki, więc Gony mogą zostać Destroyami, Kung Fu Masterami i Force Masterami. Ogólnie Gony wywodzą się z tego, że powstali z oddechu smoka, więc mają bardzo dużą siłę fizyczną i umiejętności bojowe, więc bardzo dobrze nadają się właśnie na klasy melee. Lin podobno pochodzi od kirynów, czyli legendarnych zwierząt, które były psotliwe i nieprzewidywalne. Dzięki czemu liny bardzo dobrze posługują się klasami, że tak powiem, magicznymi, czyli Summoner, Force Master lub Blade Dancer to będzie najlepszy wybór dla tej rasy. Yun jest to typowa taka Amazonka, gdyż jako jedyna z klas, z ras ma tylko wyłącznie jest panienka do wyboru, więc jeżeli chcecie grać tylko i wyłącznie panienką, która jest tak, żyje zgodnie z naturą, czy taki elf z innych gier, to możecie dostępne są klasy dla niej Force Master, Blade Master lub Kung Fu Master, więc wszystko opiera się, że tak powiem, o wyciąganie z natury i swojego chi jak najwięcej. I ostatnia rasa, czyli Jin, nieustępliwy wysiłek w starożytnym wschodnim języku kontynentu. Tak właśnie można tłumaczyć nazwę tej klasy. Bardzo fajnie nadają się na asasinów, Blade Masterów i Kung Fu Masterów. Dobra, to tyle co do ras i klas. Mam nadzieję, że trochę chociaż Wam pomogłem w wyborze. Także trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku.